Cześć. Pojęcie przemysłu 4.0, idea ma już ponad 10-14 lat, kiedy to na targach Hannover Messe w 2011 roku została ogłoszona taka koncepcja. A co przez ten czas zmieniło się w polskich przedsiębiorstwach produkcyjnych? Niewiele. Sami zobaczcie. Według raportu Tech Impact, jak technologie mogą wpływać na wyniki finansowe producentów w branży FMCG, zaledwie 1/3 badanych firm w pełni wykorzystuje możliwości systemów MES. Aż, uwaga, 93% nie ma wiedzy, czym są cyfrowe bliźniaki, a tylko 3% firm korzysta na poziomie zaawansowanych z algorytmów sztucznej inteligencji. Taki jest oto obraz i ciężko się z tym nie zgodzić, ponieważ sam odwiedzając różne firmy produkcyjne w Polsce, łatwo mogę dojść do podobnych wniosków. Oczywiście raport, który wspomniałem, zalinkuję, ponieważ jest to kawał dobrej roboty i polecam taką lekturę każdemu, kto prowadzi firmę, zarządza firmą lub po prostu odpowiada za rozwój danej organizacji. I właśnie przez te lata na wielu konferencjach pojęcie przemysłu 4.0 było odmieniane przez masę przypadków. Teraz mówimy o sztucznej inteligencji. Sztuczna inteligencja tu, sztuczna inteligencja ma podejmować za nas decyzje, ma zastępować ludzi. Adekwatnie do robotyzacji moglibyśmy się odnieść. Natomiast prawdą jest to, że na wielu konferencjach pokazywano taki system, jeszcze lepszy, mający integrację ze sztuczną inteligencją, mający przyspieszyć o x procent działanie naszej firmy. Natomiast smutne jest to, że mało kto mówi, jak wdrożyć takie rozwiązania, jak uruchomić. A nie jest to bułeczka z masełkiem, gdzie możemy bardzo szybko kupić płytkę CD, czy tam DVD, czy innego pendrive'a, uruchomić aplikację i mamy problem z głowy, zainstalować, co najwyżej przeszkolić załogę. Nie. Wdrożenie systemów informatycznych mające wspierać naszą organizację to są grube miesiące, o ile nie lata. Tak, dobrze usłyszałeś, lata. To nie jest coś, co możemy zrobić od tak bardzo szybko i mamy sprawę załatwioną. Dlaczego? Ponieważ poza wyborem rozwiązania, co oczywiście też zajmuje czas, bo tych rozwiązań na rynku jest bardzo dużo w zależności od tego, jaki system chcielibyśmy wybrać. PDM, plm, ERP, MES, APS, skrótów, już na samych skrótach można się zgubić. Zajmuje dużo czasu. Do tego dochodzi analiza przedwdrożeniowa, ale przede wszystkim przygotowanie naszej organizacji, bo również wdrażając taki system trzeba stworzyć zespół w Twojej firmie, który będzie odpowiadał za takie wdrożenie, który będzie zaangażowany nie tylko jako poboczne zajęcie, ale będzie zaangażowany w ramach swojego etatu w konkretne zadania, co oczywiście się wiąże ze spadkiem produktywności, z potrzebą być może zatrudnienia nowych ludzi, aby zastąpili tych, którzy są zaangażowani w wdrożenie. To oczywiście są koszty w postaci zakupu licencji, zakupu usług od firmy, która będzie nam wdrażała takie czy inne rozwiązania. No a do tego trzeba utrzymać rentowność firmy, trzeba się rozwijać, trzeba po prostu zarabiać pieniądze, aby było na te inwestycje i można było się dalej rozwijać. Zatem jak do tego tematu podejść? Otóż chciałbym w tym i kolejnych firmach przybliżać poszczególne wątki związane z wdrożeniem systemów informatycznych. Będę się skupiał na konkretnych etapach, bo ciężko oczywiście powiedzieć od tak na raz całą historię. Być może uda mi się kogoś z gości zaprosić, czy to firm, które wdrażają konkretne rozwiązania, czy to właścicieli firm, które mają za sobą już pewne wdrożenia. Zobaczymy, jak nam to się wszystko będzie układało. Natomiast dzisiaj chciałbym wziąć na warsztat przygotowanie zespołu konstrukcyjnego nie tylko pod wdrożenie systemu PDM czy PLM, ale również pod kątem przyszłości wdrożenia algorytmów sztucznej inteligencji. Zatem czym jest zespół projektowy? Zespół projektowy to zespół lub zespoły ludzi, oczywiście w zależności od wielkości firmy, którzy tworzą idee, pomysły, projekty, gotowe rozwiązania, często wpływające na to, jaką przewagę konkurencyjną ma nasza firma. Często tworzą know-how naszej firmy i zapisują w różnych plikach, w różnych repozytoriach właśnie tą wiedzę. I spójrzmy bliżej, co mamy w poszczególnych, o jakich danych mówimy w kontekście zespołu projektowego. Po pierwsze, są to często gigabajty, terabajty plików kadowskich, dość specyficznych, ponieważ pliki kadowskie są powiązane ze sobą, część powiązana ze złożeniem, złożenie z częścią, czasem do tego dochodzi obróbka, gdzie mamy wygenerowane pliki NC, które również powiązane są z konkretnymi rewizjami danego projektu. Do tego dochodzą wyniki symulacji i masy plików, które gdy zmienią swoje lokalizacje na dysku sieciowym w komputerze, mogą spowodować, że ten projekt przestanie być czytelny dla użytkownika. Dodatkowo mamy masę plików okołoprojektowych. Jest to dokumentacja zapisana w plikach PDF, są to dokumentacje techniczno-rozruchowe, wymagania klienta, wszelkiego rodzaju normy i dokumentacje związane z tym, czym robimy i również tego typu plikami musimy w jakiś sposób zarządzać. Nie wspominę już tu o zamówieniach, zleceniach, umowach, plików, które dostaliśmy choćby od zleceniodawcy, jeżeli robimy jakąś kooperację. Generalnie tych danych jest bardzo dużo. A jeżeli mówimy o zespole, to mamy również komunikację. Konstruktor z konstruktorem rozmawia na jakiś temat. Nierzadko pracują razem na jednym projekcie, ponieważ im bardziej złożony projekt, tym więcej osób jest zaangażowanych. Ten odpowiada za elektronikę, ten odpowiada za mechanikę, ten jeszcze pracuje nad hydrauliką, a ktoś jeszcze inny wykonuje obliczenia numeryczne. Ci ludzie ze sobą muszą rozmawiać. No i niestety mail jest dość wygodnym rozwiązaniem, czasem jest to Teams czy inny komunikator. By the way, znam firmy, który dalej pracuje i wykorzystuje do komunikacji gadu-gadu. Kto kiedyś w młodości rozmawiał na gadu-gadu, ręka w górę. Ale to taki mały odskocznik. Dodatkowo, poza dokumentacją, poza komunikacją mamy obieg dokumentacji. I tu jest ciekawostka, bardzo często ten obieg dokumentacji, elektroniczny obieg dokumentacji, tu zaznaczę, w wielu firmach jest fikcją, jest czymś, co musi spełniać w ramach na przykład norm ISO, ale nie zawsze sprawdza się w praktyce. Kiedyś to była tabelka rysunkowa, którą musiał podpisać ten, kto projektował, ten, kto sprawdził, ten, kto zatwierdził. Dzisiaj możemy w stosunkowo łatwy sposób odwzorować taki obieg elektroniczny. No ale to wymaga czasu, wymaga zaangażowania, no i oczywiście dbałości o szczegóły, które powinniśmy spełniać. No i oczywiście dochodzi kooperacja z dostawcami. Nie każda firma może pozwolić sobie na wyprodukowanie urządzenia w pełni na swoim podwórku, wobec czego korzysta z kooperantów. Zlecamy toczenie, frezowanie, czasem jakieś wycięcie na laserze, czasem jakąś obróbkę termiczną, ponieważ nie mamy tych wszystkich maszyn u siebie, a co za tym idzie? Musimy wygenerować jakąś dokumentację, czy to jest PDF z rysunkiem, czasem jest to model 3D. No i jak to bywa, mail, przyjaciel człowieka, pakujemy to jako załącznik, czasem do zipa i wysyłamy to naszemu dostawcy. Co ten robi z tymi plikami? Czasem jeszcze do tego dochodzą umowy NDA drakońskie z karami, a zapominamy, że mail jest generalnie słabym narzędziem do przekazywania wrażliwych danych i w sumie nie najlepiej zabezpieczonym. Są zdecydowanie lepsze sposoby na to, żeby tą dokumentację w sposób bezpieczny i prawidłowy przekazywać. A co się dzieje, kiedy w międzyczasie w naszym zespole projektowym na produkcji pojawia się zmiana?
No jak ktoś pomyśli, żeby w miarę szybko wysłać taką informację do naszego dostawcy, no to fajnie, ale czasem musimy się pogodzić z tym, że niestety ten detal został zrobiony niepoprawnie, bo został zrobiony w starej rewizji i o czym zapomnieliśmy. Rewizje, wersje są bezpośrednio powiązane z obiegiem dokumentacji i obieg dokumentacji to powinna być najważniejsza rzecz w zespole konstrukcyjnym. To nie ulega w ogóle wątpliwości. Pomijając wszelkiego rodzaju funkcje, automatyzację, gadżety programowe, obieg dokumentacji jest to serce systemu, sposobu pracy, procesów w naszym zespole konstrukcyjnym. To właśnie obieg dokumentacji odzwierciedla proces, w jaki powinniśmy pracować. To powinna być nasza Biblia, nasz wzorzec, drogowskaz, według którego powinien być prowadzony każdy inżynier, inżynierka w naszym zespole konstrukcyjnym. Ok, zatem od czego mamy w ogóle rozpocząć? Jak już nagadałem, co powinno być, z czym mamy do czynienia, to zanim podejdziemy do wyboru, chcę taki system, inny system, chcę SolidWorksa, CATIA, PLM-a, PDM-a, MES, w ogóle pełną automatyzację. Zanim przejdę do tego etapu, albo mogę też powiedzieć w trakcie, musisz wziąć pod uwagę jedną rzecz. Zakup licencji oprogramowania, czy to jest licencja wieczysta, czasowa, nie ma to dzisiaj żadnego znaczenia, nie rozwiąże Twoich problemów. Będzie tylko narzędziem, które pomoże Ci w tym całym procesie, no ale niestety musisz coś dać z siebie. I w pierwszej kolejności popatrz na swoje dane. Popatrz, gdzie je przechowujesz. Czy to jest komputer, to znaczy każdy inżynier ma pliki u siebie, czy masz jakiś dysk sieciowy, który przechowuje nam wszystkie dane, czy gdzieś dane trzymasz w chmurze na OneDrive'ie, Google Drive'ie, czy jeszcze innym drive'ie. Musisz to wiedzieć, w jakim stanie są Twoje dane, jak zarządzasz wersjami, jak nazywasz te pliki. Swoją drogą o nazewnictwie można byłoby spokojnie zrobić zupełnie inny odcinek, bo to jest temat rzeka. Więc w pierwszej kolejności popatrz na to, gdzie te dane masz i czy są w ogóle archiwizowane, zabezpieczone, backupowane. Druga sprawa, popatrz na biblioteki, ponieważ biblioteki jest to coś, co jest wykorzystywane przez wielu inżynierów, niezależnie od tego, w jakim projekcie pracują. Biblioteki typu łożyska, śrubki, nakrętki powinny być w firmie ustandaryzowane, powinny być święte i nikt inny nie powinien postronny oczywiście mieć wpływu na edycję tych plików. Możesz powiedzieć, no ale kurde blade, ja tu się mam rozczulać nad takimi rzeczami. Jeżeli masz poprawnie opisaną taką dokumentację, znacznie łatwiej będzie do przetwarzania na kolejnych etapach, na przykład zakupów. To samo dotyczy swoją drogą standardów projektowych i to jest drugi etap, bo można powiedzieć, biblioteki to jeszcze jest PAL 6, prosty temat do ogarnięcia, ale standardy projektowe mogą Ci dać mega przewagę, nie tylko konkurencyjną, ale przede wszystkim oszczędność czasu w codziennej pracy. O czym ja mówię? Można zacząć od pierdół, wsporniczek, jakaś belka, idąc dalej, być może rama. Jeżeli tworzysz jakieś maszyny, prawdopodobnie rama do różnych wersji danej maszyny jest bardzo podobna. Dlaczego ją nie ustandaryzować? I tu możesz powiedzieć, no ale po co? Przecież zdecydowanie łatwiej jest na przykład w SolidWorksie zaprojektować taki wspornik od zera za każdym razem, bo trwa to kilkanaście sekund, niż konstruktor będzie musiał dorzucić i w złożenie, będzie się musiał zastanawiać, gdzie on jest. Ale weź pod uwagę, że jeżeli taki wspornik sobie opiszemy indeksem materiałowym, będziemy wiedzieli, jaki on ma indeks ERP, to ktoś, kto potem będzie to przetwarzał na etapie zakupów, na etapie przygotowania produkcji, będzie miał już wszystko gotowe. Marszrutę, BOM podpięty, będzie wiedział, z jakiego materiału, ktoś, kto dba o magazyn, będzie wiedział, czy to już jest na magazynie, czy nie. A jeżeli inżynier za każdym razem tworzy taki wspornik od nowa, to systemy w kolejnych etapach projektowania muszą go za każdym razem w ten sam sposób przetwarzać. Więc mamy biblioteki, standardy projektowe. Coś, co zawsze będziesz musiał zrobić, bez względu na to, jaki system do zarządzania wybierzesz. Kolejna sprawa. Zwróć uwagę, jak pracujesz, jak wygląda Twój obieg dokumentacji, ale nie taki zapisany w segregatorze i gdzieś tam trzymany na audyty ISO, tylko jak naprawdę wygląda ta praca, jak projekt jest zlecany, jak zadania są zlecane poszczególnym inżynierom lub grupom inżynierów, kto za to odpowiada, jak są weryfikowane te zadania, kto zatwierdza taką dokumentację i w jaki sposób. Następnie w jaki sposób wersjonujesz dokumentację, rewizjonujesz, w jaki sposób ta dokumentacja później jest emitowana na produkcję, na zakupy, w jakiej formie, plikach, jak przekazujesz BOM konstrukcyjny do innych systemów. Czasem nie ma po prostu systemów, jest to Excel, ale również w jaki sposób on jest rewizjonowany. Znowu, bez względu na to, jakie rozwiązanie wybierzesz, taka informacja będzie potrzebna, aby później przygotować się do wdrożenia. No i kolejną rzeczą, o której możesz już pomyśleć, aczkolwiek to dużo będzie już zależało od tego, jakie rozwiązania wybierzesz, potrzeby, to znaczy jakie czynności chciałbyś zautomatyzować, typu generowanie plików PDF, DXF, zatwierdzanie dokumentacji, pewne automaty, które mogą przyspieszyć Twoją pracę i na etapie wdrożenia systemu będzie można takie narzędzia już uruchomić. No i oczywiście współpraca z innymi. Mam tu na myśli inne jednostki organizacyjne w Twojej firmie, ale również dostawcy. Jakie dane otrzymujesz, jakie dane Ty wysyłasz. Również to będzie bardzo ważna sprawa w kontekście wdrożenia systemu PDM czy systemu PLM, ponieważ oba systemy są bazowo bardzo podobne. Oczywiście rozwiązanie PLM potrafi znacznie, znacznie, znacznie więcej, ale o tym, mam nadzieję, innym razem będę mógł opowiedzieć. Na ten moment tyle. Jeżeli takie materiały są interesujące, daj znać, zakomentuj, udostępnij. Jeżeli coś głupiego mówię, też śmiało mi zwróć uwagę. Chciałbym częściej takie materiały wypuszczać, bo wierzę, że dzielenie się wiedzą gdzieś nam wszystkim pomoże, a być może za jakiś czas będę mógł się spotkać z Tobą w Twojej firmie. Do zobaczenia, cześć.